Dobry wieczór, tu ponownie ja, Barto. Dzisiaj w sumie to, co obiecałem w poprzednim odcinku z przedstawienia i lekkiego omówienia historycznego czołgu Sherman, mm, czyli przedstawienie czołgu Cromwell, gdzie czołg tak zwany szybki, pościgowy. E, koncepcja czołgów pościgowych narodziła się, e, a nawet nie chcę kłamać nawet, ale była mocno rozwijania przede wszystkim, rozwijana przede wszystkim w Wielkiej Brytanii, gdzie to na począt-, gdzie to wraz z rokiem tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym stworzono czołg Cruiser jeden, mm, tak zwany czołg krążowniczy. Czołg krążowniczy i czołg szybki jest wprawdzie określeniem na to samo, więc nie trzeba się aż tak bardzo tego czepiać. Y, więc mm, czym się charakteryzowały czołgi krążownicze w odróżnieniu od czołgów takich średnich? Ano na tym, że stawiano w nich przede wszystkim na prędkość. I, co jest ironiczne w porównaniu do pierwszego czołgu krążowniczego Cruiser, który rozpędzał się do, nie, do małych prędkości. Nie chcę rzucać liczbami, ale do małych prędkości. Natomiast Cromwell to już była taka, może wręcz taka jedna z pierwszych kwintesen-, jedna z kwintesencji czołgów krążowniczych wraz z czołgiem Crusader. Mm. Pierwsze projekty czołgu Cromwell, a w sumie Centaur, powstały w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym, projekt zlecon-, zlecono w czterdziestym, ale swój chrzest bojowy miał on dopiero podczas over-, operacji Over-, Overlord w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym. Mm. W War Thunderze mamy w drzewku dwie wersje Cromwella. Cromwella jedynkę i Cromwella dwójkę, gdzie mm, tutaj nomenk-, e, wszystko jest zgodne. Na pierwszy rzut oka również mogą się jakoś bardzo nie różnić, ale na drugi rzut oka widzimy różnicę w dziele, w działach. W jednym działo jest pięćdziesięciosiedmiomilimetrowe, a w drugim siedemdziesięciopięcio. I tak, dosłownie tym się różnią. Cromwell jeden to był, um, to jest tak naprawdę to samo co Centaur jeden, tylko że z lepszym silnikiem, bodajże z silnikiem Meteor.
Mm, natomiast Cromwell piątka jest to czołg, jest to pierwszy Cromwell, na którym seryjnie montowano siedemdziesiątkę piątkę. Mm, wraz z kontynuacją wojny czołgi Cromwell zaczęto mm, Brytyjczycy, o, Brytyjczycy chcieli zmodyfikować swoje czołgi, gdyż, gdyż widzieli, że pole bitwy się zmienia. Tak oto powstał na bazie głębokich modyfikacji czołg Comet, który to mm, <laughs> no miał polepszone tak naprawdę wszystko, ale bazował na tym samym, mm, na tej samej zasadzie budowania tego wszystkiego. Ka- kadłub miał bardzo podobny, wieża została przeprojektowana, gdyż nie zmieściłoby się do niej lepsze działo, gdyż w Kometach zaczęto montować siedemnastofuntówki, a później siedemdziesięciosiedmiomilimetrowe działa. Tak. Mm. Więc co by tu więcej powiedzieć? E, były między innymi używane przez dziesiątą Dywizję Kawalerii Polskiej na zachodzie, jakoś tak. I, na, i najbardziej znanym użytkownikiem chyba tych czołgów były mm, właśnie Cromwelle i Shermany Firefly z pierwszej dywizji generała Maczka. Nawet ja tutaj mogę pokazać. Jest tutaj generał Maczek z, w swoim czołgu. Możemy ustalić, że to Cromwell. Więc tak. Jeżeli chodzi o kwestię War Thunderową, pancerz nie gra tu jakoś wielkiej roli. Może tylko czasem wam uratować skórę, ale naprawdę rzadko. Może was polosować minimalnie na... Yy, znaczy na dwa siedem, gdzie to mamy, co my tam mamy? No T pięćdziesiąt przede wszystkim, czyli czterdziestopienciomilimetrowe działka. One, one mogą to, ale jednak na pancerz w tym czołgu nie ma co liczyć. czterdzieści milimetrów po bokach, sześćdziesiąt trzy z tyłu, z przodu, sześćdziesiąt cztery na wieży z przodu, pięćdziesiąt siedem tutaj. Nie ma co tu omawiać. No, natomiast możemy przejść do tego, co było założeniem tych czołgów, czyli prędkość. Prędkość w obu tych czołg-, mobilność w obu tych <laughs> czołgach jest zadowalająca. A może nawet do, dobra. O, nie zadowalająca, a dobra, czasem bardzo dobra.
A, a jak z innymi kwestiami? Pancerz został omówiony, on nie istnieje, ale działo? Działa na tym poziomie są ok. Mm, mamy pociski przebijające sto dwadzieścia milimetrów, a na drugim mamy pociski przebijające sto milimetrów. Więc przyzwoicie, tylko jedno ma większe łupnięcie, drugie ma mniejsze. O, coś za coś. Mm. Będziemy rozgrywać, tak jakby zobaczycie bitwę od środka, od, od środka jak ją prowadzę, gdyż chciałbym sobie przy okazji mm, grania, tutaj nagrywania, porobić sobie zadania. E, więc oprócz Cromwelli weźmiemy sobie jako mm, samolot wsparcia Tajfuna. E, podczepimy sobie do niego o bomby pięćset funtów. Weźmiemy sobie Achillesa, czyli no Wolver-, Wolverina M dziesięć z siedemnastą funtową, no i jakąś pelotę. Też zresztą na podwoziu, a nie, to Crusader. Ale bliź-, jest bliźniacze do Cromwella, więc trochę trzy Cromwell. Dobra, więc mamy bitwy realistyczne, bitwa Stalingrad, więc mamy bardzo idealne miejsce dla naszego Cromwella. Pogoda pochmurna, stan w Wołdze ponad normę, można, można przez nią przejechać czołgiem, pojechać w pieriod na nim tankiem, no a my jedziemy dalej. Okej. Co tam mamy? Shermana. No. Mogłem spróbować strzelić. Mhm. A. Skurczybyk. Czy dam go radę? Nie dam rady. Spadaj na drzewo, pan. Mhm. Sytuacja nie robi się ciekawa. Ale mamy może kąska, który nam podjedzie pod lufę.
Idealnie. Możemy też... A, warto... Jasny gwint, głośno. Mega. Dobra. Um. No i tak. Um. Zobaczmy, co tam się kryje. Co za smutny człowiek tam jest. Nie wiem. Kolega w Shermanie. Hm. O, Achtung. Ja wiem, że strzelał do mnie z tyłu, ale już mi się nie chciało. Możemy pojechać rozwalić tego zachrzanionego spawn campera. Podejrzewam, że to jest konstrukcja Shermanopodobna. Albo po prostu Sherman. Chociaż i tak to może być wszystko. Mamy na tyle duże multikulti. Mhm. Jest gdzieś za tamtą kopą. Okej. Halt. Jasny gwint. Spudłowałem, ale dobra, poprawiam. Nie! Zginę. Jedna celna seria, baby. Dobra, także pojedziemy sobie tym razem jako pierwszym czołgiem Cromwell. Jeden. <laughs> Przyzwyczajenie z WOTA. W ogóle jakbyście chcieli może jakieś omówienie pojazdów w WOcie zamiast w War Thunderze, to też spoko. Dla mnie to to samo. Albo może też omówienie w tej i w tej grze. Też myślę taki nawet sympatyczny pomysł. No kamień no! Głupi kamień. Głupi kamień mi kop... Głupi kamień mi blokuje. Głupi kamień mi blokuje. Głupi kamień mi blokuje. O. Dobra. Pancer cztery zniszczony. Co to strzeliło? Dobra. Suczka. Dobra, na ślepo trochę. Tam coś jeszcze strzela. Nie ma.
Mhm. Dobra, u tego pana się... Tego pana trochę rozdrażniliśmy. Cholera. On mnie zabije. Okej. No, widzicie. Ej, ale parę strzałów przyjąłem na klatę. Co się dzieje? Cromwell odbija. Lol. W ogóle będę musiał w tej samej formule powtórzyć odcinek z Cromwell, z T trzydzieści cztery i z e, Tygrysa. W sumie. Bo tamte odcinki nie są jakoś bardzo udane. Także tryb bitwa, Europa Wschodnia i tryb bitwa. <laughs> Aha. Idealnie, w korytarzyk życia. Dla grających trochę mniej w War Thundera, o tutaj na moście głównym mamy. Będziemy mieli towarzystwo. Dla grających mniej w War Thundera warto powiedzieć, że aby niszczyć sztuki za jednym strzałem praktycznie, to trzeba wal-, to od przodu patrząc trzeba walić w prawą stronę. Tam trzech, tam siedzi trzech na czterech załogantów, którzy jak tylko zostaną zabici, bo inaczej się tego nazwać nie można, kiedy oberwie się w łeb pociskiem pięćdziesiąt, pięćdziesięciosiedmiomilimetrowym, niż po prostu zgon. Brawurowo. <gasps> Dobra, to był błąd. <laughs> Skurczybyk germański. No. Będę uważał na most. Dobra, ja się wnerwiłem. Pora trochę postrzelać siedemnastofuntowy.
Dobra, także ja wam dziękuję za obejrzenie odcinka, każdego, który dotrwał do końca. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Mm, akurat zauważyłem, że dosyć wróciła mi chęć na robienie filmików. Może dlatego, że zauważyłem, że taki format robi się naprawdę prosto, a zawsze to jest jakieś, no, lekkie ożywienie kanału. Więc dziękuję bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia. Czołem!